Kolejna inicjatywa uczniów Gimnazjum nr 1 w Głogowie to pierwszy dzień wiosny w przedszkolu z maluszkami w Wilkowie.
Dzisiaj rano niespodziankę zamknąłem do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałem, przyszły te cieplejsze dni. Zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknię, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato, echże ty, lato, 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 echże ty. Lato, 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 echże ty.
Pojechaliśmy tam grupą czteroosobową, wcześniej zrobiliśmy marzannę i spędziliśmy bardzo miło czas na świeżym powietrzu.
Lato, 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 echże ty.
Dodatkowymi atrakcjami była jazda konna i na kucykach.
Od gorąca promieni zapłonęły liście drzew, od zieleni do czerwieni krąży lata senny lew.
Nasze dziewczyny świetnie się spisały.
Mała chmurka nad jej czołem, mała łezka, słony smak. Pociemniało, poszarzało, jesień, jak to tak? Jesień, jesień, jak to tak? Jesień, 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 jak to tak?
Jesień, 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 jak to tak?
Jesień, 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 jak to tak?
Jesień, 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 jak to tak?
Białe wiatry już zawiały, wiosny, lata, wszystkie znaki. Po niej tylko pozostały przymarznięte dwa leżaki. Stoję w oknie, wypatruję, nagle dzwonek u mych drzwi. Zima, zima, wchodźże szybciej. Ogrzej się na parę chwil. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, wiosna,
Był jeden mały, ryzykowny eksperyment, kiedy Marzanna trafiła
Lato, lato, lato,
wiosna,
do stawu i utknęła tam bardzo nieładnie. Dzieci bardzo się zmartwiły i krzyczały, czy my ją tam naprawdę musimy zostawić, bo chętnie by zabrały ją ze sobą, taka była śliczna.
lato, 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 echże ty. Jesień, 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 jak to tak?
wiosna, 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 jak to tak?
Jesień, Jesień, jak
Zrobiliśmy kilka fajnych fotografii, krótki film z tej imprezy, w której wzięliśmy udział. I mamy nadzieję, że to nie będzie nasze ostatnie spotkanie z maluchami. Było super. Dopisała pogoda i dopisały humory, a dzieci były tak zachwycone, że przyjechały do nich duże dziewczyny, że tak naprawdę to chyba my byliśmy tą największą atrakcją.
Wiosna, ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.